No. O, kurwa! Ja pierdolę! Kurwa! Dupę mam mokrą, patrz! A we wszystkim w dzisiejszym odcinku morsowanie! Patrzcie, już mam wannę przygotowane. Jest odpowiednia temperatura. W nocy było -5. Przygotowanie do morsowania. O, kurwa! Ty, nie jest tak źle. Ale kurwa, jak jutro będę miał zapalenie płuc, to ja pierdolę.
Amputacja, kurde.
Ty, kurwa, da się wytrzymać. Jakoś mi kurwa ciągnie do góry teraz.
No wiesz, skończyny aż tak nie czuć, jak...
A co czuć, kurwa?
No klatkę najbardziej, plecy.
No. O! O, to już... <laughs> Kurwa! O, jaka czerwona się zrobi. O, zamarza mi, kurwa! Dobra, kończymy morsowanie.